Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was serdecznie. Moi drodzy, rozpoczynamy Wielki Tydzień, święty czas, który daje nam Pan Bóg, abyśmy mogli głęboko doświadczyć tajemnicy naszego zbawienia, doświadczyć tego, że Bóg przychodzi, aby zwyciężyć w nas śmierć, zwyciężyć w nas grzech. I moi drodzy, chcę się z Wami podzielić takimi kilkoma jakimiś myślami, podpowiedziami, które wynikają z dzisiejszej liturgii słowa. Mamy dzisiaj Niedzielę Męki Pańskiej, Niedzielę Palmową. Moi drodzy, pierwsza rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę. Będziemy obchodzić Paschę. Tak naprawdę już wchodzimy w tą Paschę. Pascha to jest przejście. Jezus dokonuje takiego przejścia ze śmierci do życia i przechodząc z tej śmierci do życia, Jezus niejako nas pociąga. On wyciąga nas z naszej śmierci, wyciąga nas z naszego grzechu. I dzisiaj w opisie Męki Pańskiej słyszymy o tym, że Jezus posyła swoich uczniów, aby przygotowali mu Paschę. Oni sami pytają, gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali Paschę? A następnie Jezus mówi tak: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu, nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u ciebie urządzam Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus i przygotowali Paschę. Popatrzcie, jakie to jest może takie drobne, ale jakie ważne. To Jezus urządza Paschę. Oni mają tylko przygotować. I my jesteśmy uczniami Jezusa i wchodzimy w ten wielki tydzień i my mamy przygotować Paschę. W jaki sposób? Słuchając Słowa Bożego, właśnie napełniając nasze serce niejako tymi wydarzeniami, a Pan Bóg dokona, urządzi w nas Paschę swoją. On urządza. On chce, u Ciebie urządzam Paschę. Chciałbym, żeby to gdzieś nam towarzyszyło, bo to nie my, to nie my zwyciężamy, to nie my wyprowadzamy siebie z grzechu czy śmierci, ale to Jezus i to On urządza ten czas. Ale ważne, żebyśmy my przygotowali, czyli ma być też z naszej strony jakieś zaangażowanie. Druga rzecz, która jakoś wiąże się z tą Paschą, to właśnie w jaki sposób dokonuje Jezus tej Paschy. W całym tym opisie, który mamy w tym roku A, Ewangelii Mateuszowej, Jezus, można powiedzieć, wchodzi w doświadczenie opuszczenia. A opuszczenie to jest coś takiego bardzo charakterystycznego dla grzechu. Człowiek, który doświadcza grzechu, to pozostaje tak naprawdę sam, gdzieś tam coraz bardziej doświadcza to właśnie takiego osamotnienia. I tak mamy to pokazane w tej Ewangelii dzisiejszej na przykładzie Judasza. Judasz, który zdradza Jezusa, który wchodzi w grzech, grzech ciężki. I co się dzieje? Pozostaje sam. Nawet ci, którzy wcześniej właśnie go przekupili, teraz można powiedzieć, że umywają od tego ręce. Kiedy Judasz do nich przychodzi, oni mówią, Ale nas to nie obchodzi, to twoja rzecz. No i Jezus, Judasza to prowadzi do, nawet do samobójstwa. Właśnie to doświadczenie osamotnienia. I później w całej tej Ewangelii Jezus właśnie wchodzi w takie opuszczenie, żeby niejako od wewnątrz je w nas zwyciężyć, aby niejako je rozsadzić. I to będziemy doświadczać za tydzień, kiedy rozsadzi Jezus właśnie śmierć, grób, kiedy wyjdzie jako zwycięzca. Ale najpierw musi się dokonać właśnie to wejście w głąb. Najpierw jest Jezus opuszczony przez swoich uczniów, później naprawdę w tej Ewangelii czuć, że coraz bardziej zostaje taki sam. Inni ewentualnie gdzieś tam są z daleka. Jezus jest otoczony tymi, którzy szydzą z Niego, naśmiewają się. Tam nie ma nikogo takiego, który go by wsparł chociaż jednym dobrym słowem. Także Jezus zostaje sam, opuszczony, a szczytem tego jest to wołanie na krzyżu: Eli, Eli, lama sabachtani. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Bóg oczywiście nas nie opuszcza, ale w każdym doświadczeniu grzechu jest takie poczucie, że Bóg nas opuścił, że się odwrócił. Ale tak naprawdę to my się odwracamy. Ale, ale Jezus przyjmuje to doświadczenie i doś-, przyjmuje je w takim najbardziej dramatycznym, można powiedzieć, przeżywaniu, bo przecież On jest tak głęboko związany z Ojcem, a jednak pozwala, żeby, żeby nawet tego doświadczyć, to poczucie osamotnienia. I wtedy dokonuje się ta Pascha. Właśnie Jezus schodzi w to najgłębiej, jak tylko się da, a potem zwycięża. I to będzie następna niedziela, niedziela Zmartwychwstania, a wcześniej oczywiście Wigilia Paschalna, noc Zmartwychwstania. Także, moi drodzy, to jest ta Pascha, którą Jezus chce w nas urządzić. Sam wchodzi w te najgorsze ciemności, w to najgorsze doświadczenie, jakim jest śmierć, opuszczenie grzechowa. Kolejna podpowiedź to podpowiedź o to, kim dla mnie jest Jezus. Ważne, to pytanie przewijało się przez cały Wielki Post, w tych, zwłaszcza w tych Ewangeliach Janowych, odkrywanie Jezusa, wiara w Jezusa. Ale to pytanie dzisiaj też wraca w Ewangelii, także w, w tej Ewangelii, którą czytamy na poświęcenie palm, tam też się pytają, kim On jest. Ale w, w męce pańskiej, kiedy Jezus staje przed Sanhedrynem, yy, najwyższy kapłan mu stawia pytanie, czy ty jesteś Mesjaszem, Synem Bożym? Jezus odpowiada tak, ja nim jestem. Kiedy Jezus staje przed Piłatem, Piłat się go pyta, czy ty jesteś królem żydowskim? Jezus mówi tak. Na wszystko inne Jezus milczy, ale tu potwierdza swoją niejako tożsamość. I my mamy wejść w ten tydzień też właśnie nadal z tym pytaniem, ale też z taką świadomością, kim dla mnie jest osobiście Jezus. Uderzające jest w tej Ewangelii dzisiejszej to, że Judasz w czasie ostatniej wieczerzy Wszyscy uczniowie mówią do Jezusa Panie. Kiedy Jezus wyjawia, że jeden z was mnie zdradzi, oni się pytają, czy, czy nie ja, Panie? Ale tylko Judasz mówi do Jezusa Rabbi, czy nie ja Rabbi. I zresztą później jak przychodzi do ogrodu oliwnego wraz z całą zgrają, to też mówi witaj Rabbi. Także dla Judasza Jezus jest tylko rabbim, nauczycielem. Może był zachwycony jego nauką, ale właśnie nie oddał Jezusowi swojego życia, nie opowiedział się za nim całkowicie. Pozostali tak. Jak mówimy, że Jezus jest naszym Panem, to znaczy, że oddaliśmy Mu nasze życie, że ono do Niego należy, my Go wybraliśmy jako tego, który ma nas prowadzić przez to życie. Oczywiście, no może być właśnie to doświadczenie słabości i cała ta Ewangelia też jest pokazaniem tej słabości uczniów. Oni, oni gdzieś tam się rozpraszają, opuszczają właśnie Jezusa, uciekają, ale przez to, że Jezus jest ich Panem, oni do Niego wrócą, oni doświadczą zmartwychwstania. I to też jest ważna podpowiedź na ten Wielki Tydzień, który rozpoczynamy, żebyśmy właśnie z jednej strony wchodzili w ten Wielki Tydzień z takim doświadczeniem naszej słabości. To jest jakaś wielka tajemnica, że w tej najważniejszej godzinie ci uczniowie, nawet najbliżsi, doświadczają wielkiej swojej słabości. I my wchodzimy z takim doświadczeniem w ten Wielki Tydzień, właśnie w pokorze, uznając też swoją grzeszność, swój konkretny grzech, oddając to Jezusowi. Nawet umieć zapłakać, tak jak zapłakał nad tym dzisiaj Piotr, kiedy, kiedy wyparł się Jezusa. I właśnie z tą słabością, wchodząc w ten tydzień, równocześnie wchodzić ze świadomością, kim dla mnie jest Jezus, że Jezus jest moim Panem, że On właśnie jest tym, który przychodzi, aby mnie zbawić. I ostatnia podpowiedź na ten Wielki Tydzień to są słowa Jezusa, które On kieruje do uczniów, kiedy przychodzą do ogrodu oliwnego. Czuwajcie i módlcie się. To jest niesamowicie ważne w tym Wielkim Tygodniu, żeby doświadczyć w pełni, można powiedzieć, owoców zbawienia, to po prostu mamy czuwać i modlić się, znaleźć na to czas, po prostu nie śpieszyć się. Ja wiem, że Wielki Tydzień w wielu domach, no to jest też ten, to przygotowanie takie zewnętrzne, no to jest też ważne, bo to jest to przygotowanie Paschy. Ale żeby właśnie najbardziej skoncentrować się na tym przygotowaniu wewnętrznym, na tym czuwaniu, na tej modlitwie, nie tylko przychodząc na tą prywatną modlitwę do grobu Bożego, czy do, wcześniej do ciemnicy, ale myślę, że najważniejsze to jest to czuwanie w czasie liturgii. Wielki Czwartek, Msza Wieczerzy Pańskiej, Wielki Piątek, liturgia Męki Pańskiej, no i najpiękniejsza Wigilia Paschalna. Moi drodzy, te liturgie, one ze swojej natury też nie mogą być sprawowane z pośpiechem. No każda liturgia. Liturgia nie znosi pośpiechu, ale szczególnie te, w te dni, właśnie nawet jeżeli to trwa długo, Wigilia Paschalna, nawet niech trwa trzy godziny, ale właśnie my się mamy sycić, napełniać Panem Bogiem, który przychodzi, aby nas zbawić. Wchodzić w słowa, które tam są wypowiadane. Można dzisiaj tak łatwo znaleźć nawet na internecie teksty liturgiczne, nie tylko czytań, ale, ale innych modlitw wypowiadanych w czasie tych nabożeństw, tych liturgii, żeby naprawdę wchodzić w głębie, czuwać i modlić się, bo wtedy naprawdę doświadczymy pełni tych dni. I wtedy ta Wigilia Paschalna, zmartwychwstanie Chrystusa będzie, będzie takim wybuchem, rozsadzeniem w nas tej naszej ciemności, tego naszego osamotnienia. Kilka tych myśli na Wielki Tydzień. Na pewno każdy z Was znajdzie jeszcze wiele, wiele innych podpowiedzi w tym słowie, które jest przebogate. Sięgajmy do niego, wracajmy przez te dni, sięgajmy po teksty, które w poszczególne dni daje nam też Kościół. Niech one nas prowadzą. Dobrego, wielkiego tygodnia. Niech Pan działa. Do zobaczenia z Panem Bogiem.